Zaczynasz modlitwę z dobrymi intencjami, skoncentrowany, pragnąc połączyć się z Bogiem, a nagle łapiesz się na tym, że ciągle ziewasz. To nie był sen. Spałeś dobrze, nie czułeś się zmęczony, przynajmniej nie bardziej niż zwykle. Ale gdy tylko zaczynasz modlitwę, zwłaszcza różaniec albo ten intymny moment wołania, coś się dzieje. Powieki zaczynają ciężknąć, głowa się pochyla, a ziewnięcia powtarzają się, jakby niewidzialny ciężar zainstalował się pomiędzy tobą a modlitwą. To zjawisko, które wielu traktuje z obojętnością, może skrywać znacznie głębszą rzeczywistość. Bo choć ziewanie jest naturalną reakcją ciała, są sytuacje, w których manifestuje się jako niemal automatyczna blokada, zawsze gdy próbujemy szczerze się modlić. I tutaj pojawia się niepokojące pytanie, czy to rzeczywiście tylko zmęczenie? A może dzieje się coś w tle duszy? Ojciec Pio, jeden z najbardziej duchowo atakowanych świętych w historii, mówił, że moment modlitwy jest także momentem największego ataku. Że wróg, nawet nie przeszkadzając nam fizycznie, będzie próbował powstrzymać nas od wewnątrz, czy to przez rozproszenie, apatię, senność, czy zwykłe ziewanie. To, co wydaje się małe, może być w rzeczywistości symptomem czegoś znacznie większego, niewidzialnej wojny, która toczy się, gdy klękasz do modlitwy. Nie po to, by nas przestraszyć, ale by obudzić. Ważne jest, by zmierzyć się z tą możliwością. I co więcej, nauczyć się, jak się z nią duchowo zmierzyć. Bo jeśli wróg wciąż stara się rozpraszać, to znak, że modlitwa przynosi efekty. Może twoje ziewanie ma więcej do powiedzenia, niż sobie wyobrażasz. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Ojcu Pio, wierze i objawieniach, które zna niewielu. Jeśli chcesz pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Może ziewanie to nie tylko fizjologiczny dyskomfort. Zanim przejdziemy do sfery duchowej, warto zrozumieć, co mówi nauka. Ziewanie, w sensie biologicznym, związane jest z dotlenieniem mózgu, regulacją temperatury mózgowej i sennością. To naturalna reakcja, którą ciało wykorzystuje, aby pozostać czujnym lub złagodzić napięcia. Gdy ktoś jest zmęczony lub znudzony, ziewa. Gdy jest niespokojny lub pod presją, również może ziewać. To wszystko część normalnego funkcjonowania organizmu. Ale dlaczego ten tak powszechny i niewinny akt wydaje się intensyfikować właśnie podczas modlitwy? Dlaczego pojawia się z siłą nie w pracy ani podczas długiej rozmowy, ale dokładnie wtedy, gdy umysł i serce próbują wznieść się do Boga? To pytanie, zadane szczerze, otwiera przestrzeń na coś głębszego. Wielu wierzących relacjonuje to samo doświadczenie. Czują się dobrze przez cały dzień, ale gdy zaczynają różaniec lub czytanie duchowe, nagle ogarnia ich nagły spadek energii. Ziewanie pojawia się seryjnie, prawie jak blokada. To nie dzieje się u wszystkich w ten sam sposób, ale wzorzec jest na tyle powtarzalny, że zasługuje na uwagę. Gdy ta reakcja staje się rutynowa i przewidywalna, zwłaszcza w kontekście modlitwy, zasługuje na więcej niż tylko fizjologiczne wyjaśnienie. Tradycja duchowa Kościoła uczy, że ciało i dusza są ze sobą połączone. To, co wpływa na jedno, odbija się na drugim.
A podczas modlitwy, momentu intymnego złączenia z boskością, całe nasze istnienie jest zaangażowane. Dlatego reakcji, które pozornie wydają się cielesne, mogą towarzyszyć znaczenia duchowe. To, co wydaje się prostym ziewaniem, może być w istocie oporem, czy to ciała, które nie jest przyzwyczajone do ciszy i dyscypliny, czy sił duchowych, które nie pragną tej komunii. Istnieje cienka granica między tym, co naturalne, a tym, co duchowe, a modlitwa często ujawnia, gdzie ta granica leży. Zrozumienie tego nie oznacza, że należy dostrzegać demony w każdym zjawisku, ale także nie ignorować sygnałów. Jeśli za każdym razem, gdy próbujesz się modlić, coś odciąga cię od tego, być może ziewanie jest jedynie najbardziej widocznym objawem walki, która się toczy i którą teraz zaczynasz dostrzegać. Jeśli modlitwa jest polem bitwy, jak uczył ojciec Pio, to ziewania, rozproszenia i zniechęcenia są cichymi broniami używanymi w tej wojnie. Wielu świętych i mistyków dostrzegało to przez wieki. To, co wydaje się jedynie lenistwem, zmęczeniem czy rozproszeniem, w rzeczywistości może być subtelnym atakiem na duszę modlącą się. Nie po to, by siać terror, ale by wzywać do czujności. Święta Teresa z Avila na przykład często mówiła o trudnościach w utrzymaniu uwagi podczas modlitwy. Relacjonowała momenty, w których jej umysł całkowicie się rozpraszał lub w których ogarniał ją niewytłumaczalne zniechęcenie tuż w chwili modlitwy. Utrzymywała, że te rozproszenia nie pochodziły tylko z ciała, ale były także atakami wroga, które miały na celu uniemożliwienie postępu wewnętrznego. Strategia była prosta. Zmęczyć, odwrócić uwagę, zniechęcić, osłabiać duszę krok po kroku. Święty Alfons Liguori, inny gigant życia duchowego, mówił, że diabeł nie boi się wielkich przemówień ani wspaniałych dzieł. Boży wróg boi się modlitwy, ponieważ ten, kto się modli, utrzymuje kontakt z łaską. Dlatego wróg robi wszystko, by ją utrudnić. A co może być bardziej skuteczne niż rozproszenie uwagi za pomocą małych, wydających się niewinnych zakłóceń? Ziewnięcie, luźna myśl, ciężar powiek. Wszystko to służy jednemu celowi – przerwać więź. Ojciec Pio, którego duchowe zmagania były znane, uczył, że diabeł może atakować nas nawet nudą podczas mszy. On sam był dręczony przez wymuszoną senność, wewnętrzny niepokój, a nawet hałasy podczas swoich chwil modlitwy. Oczywiście wróg nie może czytać naszych myśli, ale może obserwować nasze nawyki, nasze słabości i działać inteligentnie, by oddalić nas od tego, co zbliża nas do Boga. Te świadectwa nie są przesadzonymi mistycznymi opowieściami, ale ostrzeżeniem, które nie powinno nas przerażać, ale raczej uświadamiać. Jeśli święci w swojej świętości byli atakowani w ten sposób, rozsądnie jest przypuszczać, że my również będziemy, zwłaszcza gdy dążymy do intensywniejszego życia duchowego. Tak więc ziewanie w modlitwie przestaje być tylko reakcją ciała. W niektórych przypadkach staje się odzwierciedleniem czegoś większego. Doświadczenia świętych uczą nas, że dobra modlitwa nie jest łatwa, właśnie dlatego, że jest potężna. I dlatego każdy wysiłek, by pozostać w modlitwie, nawet w obliczu rozproszeń, jest sam w sobie duchową zwycięstwem. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to nie jest przypadek.
Bóg zawsze daje stygmatyzowany, prześladowany, celem wątpliwości i widocznych oraz niewidocznych ataków duchowych, stał się symbolem tego, co znaczy modlić się nawet pod ciągłym bombardowaniem ze strony wroga. Ojciec Pio nie tylko wierzył w konkretną obecność zła podczas modlitwy, on to doświadczał. Relacje z tamtych czasów mówią o nocach, w których był fizycznie atakowany przez demoniczne siły. I to nie tylko w snach czy wizjach. Budził się z ranami, siniakami, bólem. Wszystko to z powodu jego ekstremalnej wierności modlitwie, spowiedzi i mszy świętej. Wyglądało na to, że im więcej się modlił, tym większą napotykał opozycję. I tu jego przykład nam służy. Nie ziewał z rozkojarzenia, był wstrząsany, niepokojony, bezpośrednio wyzywany. Ale nie przestawał. Nawet w bólu, nawet w zmęczeniu, nawet wiedząc, że każda msza będzie wiązała się z cierpieniem, upierał się, modlił się, ofiarował. Dla niego walka duchowa nie była metaforą, była rutyną. Są relacje, że demon próbował go zdezorientować podczas konsekracji, tworząc hałasy, głosy i wizje. Wszystko po to, by zakłócić jego koncentrację. A co on robił? Uparcie kontynuował. Jeszcze bardziej się modlił. Prosił Matkę Bożą o ochronę i szedł dalej. Msza ojca Pio nie była krótka. Zajmowała godziny. Nie z powodu próżności czy ostentacji, ale dlatego, że walczył. Każde słowo, każdy gest, każda chwila ciszy wymagały ogromnego wysiłku duchowego. To doświadczenie pomaga nam zrozumieć coś istotnego. Im bardziej szczera jest modlitwa, tym bardziej niepokoi. Wróg nie jest poruszony automatycznymi słowami czy pustymi modlitwami, ale kiedy jest prawda, intencja, oddanie, wtedy on reaguje. Dlatego tak często momenty największego zmęczenia, senności, ziewania czy rozproszenia pojawiają się, gdy klęczymy do modlitwy, a nie wtedy, gdy siedzimy przed telewizorem, na telefonie czy w męczącej konferencji. Ojciec Pio uczy nas, że to znak, iż jesteśmy na dobrej drodze. Dyskomfort, wewnętrzna walka, powtarzające się rozproszenia to dowód na to, że coś potężnego się dokonuje. Nie postrzegał tych trudności jako porażki, ale jako część procesu. Nie ma duchowego wzrostu bez oporu. Dlatego jeśli czujesz się atakowany podczas modlitwy, jeśli sen przychodzi bez wyjaśnienia, jeśli ziewanie cię ogarnia, pamiętaj o ojcu Pio. On znosił znacznie więcej, a mimo to nie ustępował. Wręcz przeciwnie, zamieniał każde rozproszenie, każde cierpienie w ofiarę. To jest prawdziwa niewidzialna wojna. Nie ta, którą widać, ale ta, którą się wygrywa przez cichą wytrwałość. Przykład ojca Pio pokazuje, że trudności w modlitwie nie zawsze mają widoczną przyczynę, ale ważne jest, aby mieć rozeznanie. Nie każde ziewanie podczas modlitwy jest koniecznie atakiem duchowym. Czasami ciało prosi po prostu o to, czego nie otrzymało. Odpoczynek, opiekę, równowagę. Duchowość nie ignoruje fizyczności. Ona ją obejmuje. Dlatego pierwszym krokiem jest szczerość. Jak wygląda twój rytm życia? Dobrze sypiasz? Odpowiednio się odżywiasz? Nosisz w sobie wysoki poziom stresu lub lęku? To wszystko ma wpływ. Ciało ludzkie, ograniczone jak jest, odczuwa.
A gdy siadasz do modlitwy, jeśli wciąż jesteś w ruchu wewnętrznym, zmęczony, wyczerpany, manifestuje to. Czasami poprzez ziewanie, czasami poprzez niewytłumaczalny letarg, ale są sygnały, które wykraczają poza to. Gdy zmęczenie jest wyłącznie fizyczne, zwykle pojawia się także w innych aktywnościach. Ciało daje znaki w ciągu dnia. Kiedy jednak sen lub ziewanie pojawia się tylko podczas modlitwy i to w sposób powtarzający się, należy zwrócić uwagę. Są tacy, którzy modlą się po nocy doskonałego snu, dobrze odżywieni, bez zewnętrznych rozproszeń. I mimo to, gdy zaczynają modlitwę, ogarnia ich nagły ciężar. Oczy stają się ciężkie, koncentracja ulatuje, czas wydaje się zatrzymywać. Innym istotnym punktem jest wewnętrzny opór. Gdy starasz się kontynuować modlitwę mimo dyskomfortu, czujesz, że coś wewnątrz ciebie popycha cię z dala od modlitwy? Niepokój, który nie pochodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza? Tego rodzaju uczucia nie są rzadkie. Wiele świętych, mistyków, a nawet zwykłych ludzi to relacjonowało. To opór, który wykracza poza ciało, wpływa na zapał, koncentrację, wolę. Rozeznanie tego wymaga praktyki, ale przede wszystkim szczerości przed Bogiem. Uznając, skąd pochodzi to, co czujemy, możemy reagować w odpowiedni sposób. Jeśli to jest fizyczne, trzeba zadbać o ciało. Jeśli duchowe, należy uzbroić duszę. Kluczem jest nie ignorować sygnałów i nie rezygnować z ich powodu. Gdy już rozpozna się wzorzec, czy to fizyczny, duchowy, czy oba, czas na działanie. Modlitwa nie jest tylko aktem pobożności, ale dyscypliną, a każda dyscyplina wymaga treningu, strategii i stałości. Ojciec Pio i wielu innych świętych nie stawiali czoła swoim walkom siłą brutalną, ale inteligencją duchową. I ty również możesz to zrobić. Pierwsza postawa jest prosta. Zmień środowisko. Modlitwa w tym samym miejscu, gdzie oglądasz telewizję, pracujesz czy śpisz, może skłonić ciało do wejścia w niewłaściwy tryb. Przestrzeń wpływa na ducha. Zapalona świeca, święty obraz, cicha pieśń już komunikują ciału, że czas się wycofać. Otoczenie pomaga umysłowi zrozumieć, że ten moment jest inny. Inną potężną strategią jest modlitwa na głos. Kiedy mówimy, zmuszamy się do utrzymania uwagi. Ziewanie zwykle infiltruje się, gdy panuje całkowita cisza i automatyzm powtórzeń. Modlitwa z wyraźnym, nawet cichym głosem aktywuje ciało i umysł w tym samym czasie. To samo dotyczy postawy. Jeśli to możliwe, modlitwa na stojąco lub powolne chodzenie zapobiega temu, by ciało poddało się senności. Modlitwa nie musi być zawsze na kolanach. Musi być szczera i czujna. Zanim zaczniesz się modlić, proś o światło. Wezwanie Ducha Świętego nie jest formalnością. To otwarcie. Powiedz jasno: Duchu Święty, módl się ze mną. Utrzymaj mnie w stanie czujności. Chroń mnie. Ta prosta prośba, wypowiedziana z wiarą, już zmienia wewnętrzny klimat. Jeśli możesz, módl się z otwartą Księgą Bożą. Przeczytaj krótki fragment przed rozpoczęciem. To pomoże umysłowi dostosować się do prawdy i uciszyć rozproszenia. Częstotliwość sakramentów również wzmacnia duszę. Regularna spowiedź, na przykład, oczyszcza serce i usuwa duchowe opory, których czasami nawet nie dostrzegamy. Eucharystia natomiast karmi nas siłą, której żadne rozproszenie nie zdoła pokonać przez dłuższy czas. Przede wszystkim jednak należny upór.
Wytrwałość, nawet jeśli niedoskonała cisza przestaje niepokoić. Rozproszenia maleją. Zmęczenie nie znika całkowicie, ale traci moc paraliżowania. Bo kto modli się z wytrwałością, tworzy korzenie. A kto tworzy korzenie, opiera się wiatrom. Padre Pio mówił, że dusza, która modli się, nawet bez odczuwania pocieszenia, bardziej podoba się Bogu niż ta, która modli się z pełnym zapałem. Bo ta dusza jest tam z czystej miłości, a nie z przyjemności czy łatwości. A Bóg to widzi. Widzi walkę, wysiłek, wierność ukrytą w kulisach. To w tej pokornej wytrwałości serce się formuje. I tak modlitwa, nawet wypełniona ziewaniem, staje się źródłem łaski. Nie dlatego, że jest doskonała, ale dlatego, że jest wierna. Modlitwa, kiedy traktowana poważnie, ujawnia nasze słabości i miejsca, w których musimy się rozwijać. Ziewania, które pojawiają się w tych chwilach, to nie tylko fizyczne niedogodności. Często są wyraźnymi sygnałami, że wkraczamy w terytorium, które niepokoi wroga. Bo prawdziwa modlitwa to wypowiedzenie wojny temu, co oddala nas od Boga, a żadna wojna nie zostaje wygrana bez walki. Dlatego nie lekceważ małych sygnałów. Ani ziewania, ani rozproszeń, ani nagłego ciężaru, który stara się odepchnąć cię od tego, co święte. Traktuj to wszystko jako część procesu. Więcej, jako wezwanie do czujności. Nie modlisz się sam. Jesteś obserwowany przez niebo i piekło. I każda twoja decyzja ma znaczenie. Nie czekaj na idealne warunki, aby się modlić. Módl się tak, jak jesteś. Zmęczony, rozproszony, walczący ze snem. Ale módl się, bo modlitwa, nawet niedoskonała, formuje wojowników. I jak powiedział Padre Pio, módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezsensowne. Bóg jest miłosierny i wysłucha twojej modlitwy. Jeżeli to ma sens dla ciebie, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się, komentuj, rozmawiaj o swojej walce. Możesz być zmęczony, ale jeśli wciąż się modlisz, już wygrywasz.